Zadanie z matury poziom podstawowy. Mamy tutaj wartości bezwzględne i na co tutaj należy uważać. Musimy uważać tutaj na sytuację, w której mamy liczbę ujemną pod wartością bezwzględną. Już Ci tłumaczę dlaczego. Ponieważ wartość bezwzględna działa tak. Jeśli pod modułem jest liczba ujemna, jeden minus dwa to jest oczywiście minus jeden. I jak działa wartość bezwzględna? No stawia nam minus, otwiera taki nawias już zwykły i przepisuje tą liczbę, która jest, czyli wyszłoby minus jeden dodać dwa, czyli równe jeden. I tak samo będziemy działać tutaj. No i tutaj przyda nam się przybliżenie, ile to jest pierwiastek z sześciu w przybliżeniu. Oczywiście to jest dwa przecinek czterdzieści cztery. I tak, dwa przecinek czterdzieści cztery minus trzy to będzie liczba ujemna, czyli tutaj opuszczamy z minusem. Mamy minus pierwiastek z sześciu minus trzy w nawiasie, minus dwa. cztery minus dwa przecinek czterdzieści cztery to jest liczba dodatnia, więc tutaj opuszczamy sobie nawiasik normalnie, bez dodatkowego minusa. Czyli minus dwa, a w nawiasie cztery minus pierwiastek z sześciu. Ok, pozbywamy się nawiasów. Tu mamy minus pierwiastek z sześciu plus trzy i minus osiem plus dwa pierwiastki z sześciu. Ok, dodajemy co można. Minus pierwiastek z sześciu i dwa pierwiastki z sześciu, no to jest pierwiastek z sześciu. trzy minus osiem to jest minus pięć. Czy mamy taką odpowiedź? Oczywiście, że mamy. Odpowiedź C jest prawidłową, a Ty zostawiasz mi followa za tak pięknie rozwiązane zadanie.